Do dietetyka zazwyczaj zgłaszają się osoby, które chcą zredukować swoją masę ciała. Natomiast mogą zgłosić się tak naprawdę wszyscy, którzy potrzebują analizy swoich nawyków żywieniowych, oceny stanu swojego odżywienia, czyli mogą to być osoby w każdym wieku tak naprawdę, mogą to być dzieci, osoby dorosłe, osoby starsze. Zajmujemy się pacjentami z zaburzeniami odżywiania, zajmujemy się pacjentami z chorobami układu pokarmowego, pacjentami onkologicznymi, kobietami w ciąży i karmiącymi. Mogą to być pacjenci, którzy cierpią na choroby autoimmunologiczne, na choroby endokrynologiczne, alergicy. Mogą to być tak naprawdę wszyscy w każdym wieku, każdej płci, którzy potrzebują jakiejkolwiek porady żywieniowej oraz właśnie oceny swojego stanu odżywienia i nawyków żywieniowych.
Pracy przeponą. Praca przeponą jest bardzo ważna. O czym my tam opowiadaliśmy? A jabłko jest najważniejsze w tej całej historii, moi drodzy Państwo.